Siemano, witam w kolejnym odcinku z serii Przygoda Johna. Postanowiłem, że robimy zawrotkę, skoro wyczyściliśmy tutaj wszystko z zombiaczków. No to teraz nadszedł czas, żeby to sobie wszystko na spokojnie tutaj sprawdzić, czy jest tutaj coś ciekawego, godnego naszej uwagi. O, i na dzień dobry, proszę bardzo, nawóz. Nawóz się zawsze przyda. A zaraz weźmiemy jeszcze ten... O! Dzień dobry i do widzenia. O, narzędzi mamy. Worek ze żwirem. A worek weź ze żwirem, przyda się. Nic się nie zmarnuje z Johnem. Dobranoc. Tu, a tutaj co mamy? Pusto. Zaprawy tynkarskiej na razie nie potrzebuję. Ale będziemy strzelać teraz cały czas, żeby tutaj sobie wyczyścić ten teren przy chacie. W sensie przy chacie. No na tej drodze dojazdowej, żeby było bezpieczniej na pewno. Spokojniej. Uuu, zamknięte. Co my tu mamy? Agregacik drugi. Druty. Agregat też weźmiemy, się zawsze może przydać w razie W. O, otworzymy od środka? Otworzymy, dobra. Daj ten agregat. Miejsce, jak wygląda miejsce tutaj w tym bagażniku, jeszcze trochę jest. A, i już nie ma. To tyle byłoby z czyszczenia. <laughs> Jedziemy się wyładować do domku, kurde. No, jesteśmy w domku. Przestawmy sobie auto. Przestawmy sobie tutaj autko, wyładujmy je. Ale nie będziemy go teraz wyładowywać, moi drodzy. Teraz to my jedziemy do miasta. No dawaj, tłuściochu, jedź jeden ty. Czyli tak, to mamy, tą chatkę mamy, tą chatkę mamy. Dobra, no to jedziemy sobie do przodu. A, jeszcze trzeba będzie tą malutką szopkę tutaj po drodze, co jest na powrocie, też sprawdzić. No, trochę tego tutaj leży. Dobra, najpierw sobie sprawdzimy tutaj tą chatę, cofniemy sobie tyłem.
Dobra. Kurwa, trochę tu tak chujowo. Dużo trupów tutaj jest. Żeby nie było, że nam Johnny się rozchoruje, jak kurde będziemy tu ładować. Ale dobra, wchodzimy do środka. Sprawdzamy na bezpiecznie. Co prawda strzelaliśmy, tu robiliśmy tutaj rzeźnię, ale no. Dalej trzeba mieć na uwadze, że gdzieś może w jakimś pomieszczeniu się coś zagnieździło i nie wyszło, bo zapomniało. Puszka zupy, ty weź coś zjedz, gościu, bo ty zaraz mi tu padniesz. Wypij sobie tą zupkę, wypij. Na spokojnie, John, na spokojnie. Tuńczyka też sobie zjedz. Puszki na razie wyrzuć, nie będziemy tego zbierać. Tutaj. Aha. No biednie, biednie, ser też sobie zjedz. No to już zleżałe. A, to zleżałego już nie chcę. Ale będzie mu smutno. Dobra. Tutaj jak wygląda? Pusto. Nie ma półeczki, nie ma nic, okej. Tutaj. Nic przydatnego. Tu jest pusto, okej. To idziemy na górę. A, coś słyszałem. Dobrze. Dzień dobry. Sprawdźmy, mamy tu coś przydatnego. Można wziąć to można wziąć. Dobra, tutaj co mamy? To można, to można, to też, a to też weź. Dobra. Tutaj. Czysto. O, budzik weźmy, może się przydać może. Sweter weź, bo będzie zimno, włóczkę weź, druty też weź, będziemy się uczyć. Dobra, pusto. Tutaj. Czysto. O, dawaj słuchawki weźmiemy sobie. Tu nie ma nic ciekawego. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej. I ostatnie pomieszczenie. Dobry? Pusto, dobra. Apteczka. Weźmiemy to, co przydatne. I rura.
Sprawdźmy sobie mapę. A, pauza, bezpiecznie. Dobra, i kolejna chatka wyczyszczona. Jedziemy dalej. Tylko sobie plecaczek rozładujemy, żeby nam ciężko nie było zaraz. Amunicja zostaw, bo nie wiemy, co spotkamy po drodze. Dobra. A, jeszcze cię nie przestawiam, stój na razie tutaj. Uspokój. A, tu do drzwi się ktoś dobija. A, zamknięte drzwi, dobrze. Dobra. Tylnie będą otwarte? Otwarte. Dobra, tutaj. Pusto, pusto. Biorę. Biorę. Tutaj. A weź. Będziemy sobie gotować ryż. No, tutaj co mamy? O, puszeczki zabieramy. A weź jeszcze jeden otwieracz do konserw. A co tam? Tu mamy buteleczka wody. Dobra. Przeładuj sobie, przeładuj, bo ja chodzę z pustą strzelbą. Ale byłby surprise, jakby nam coś na ryj wyskoczyło. Haha. Dobra. Na bezpiecznie, na spokojnie. No, trzeba pamiętać, w tej grze nie zabijają cię zombie, tylko twoja głupota i pośpiech. Aha, znamy to, dobra. Lecimy. Co my tu mamy? Open the door. Dobra. O, rękawiczki chcę. Tutaj. A weź. Dobra. Dzień dobry, ktoś jest w domu? Pusto. Mamy coś tu ciekawego. O! O, i strzelba kolejna, i buty, znaczy rękawiczki. Bardzo ładnie. Zbieramy, zbieramy. Tutaj. Dobra, pusto. Mydło, pensetę, a ręcznik też weźmiemy sobie, można wykorzystać do wycierania się. I co? Czysto, pusto, tak? Wszystko, wszystko. Trzeba tylko będzie pamiętać, że po prostu w tych domach jest elektronika w przyszłości do rozłożenia, co nie? Telewizory. Jak będziemy tam chcieli sobie elektrykę poduczyć się elektryki, no to po prostu tutaj się pocofamy do tych domków, sobie pozbieramy, bo z tego chyba co nawet się orientuję, to elektryka jest na... No niby moglibyśmy to teraz rozbierać, kurczę, ale nie. Nie skupmy się na jednym zadaniu. Najpierw tu sobie poczyścimy, pozbieramy sobie ze wszystkich okolicznych domów zapasy.
Nie będziemy się rozdrabniać, bo później znowu się nam popierdzieli wszystko. Dobra, otwieraj mapę. Mamy to i co? Jedziemy dalej, nie? Którą mamy? 16:20. Johnny trochę zmęczony, głodny. No dobra, to coś sobie zjemy na szybko. Ciasto na naleśniki surowe chcesz, John? <laughs> Czy nie bardzo? Zeżryj miód. O, to masz dużo kalorii. I? Najedzone już? 200 na plusie. Dobra, może być. To, moi drodzy, ale oficjalnie zapomniałem wam powiedzieć, kurczę, mamy miesiąc. Żyjemy już miesiąc. Tak sylwestrowo. Z okazji Nowego Roku już mamy miesiąc za sobą. Także jesteśmy na dobrej drodze, moi drodzy, na dobrej drodze. O, dobra, jesteśmy przy kościele. Też sobie sprawdzimy tą szopeczkę, może coś ciekawego będzie w niej. Co my tu mamy? O, palnik gazowy, o, arkusze blachy. Dobra. O, karnister bierzemy. Przewodów na razie nie potrzebuję. Deska to mi niepotrzebne, to mamy. To ma, o, książeczka. To wszystko? A jak już jesteśmy, sprawdźmy może. Dobry. No, ciekawe, czy coś tu może znajdziemy. Tutaj. A, pusta. Tutaj. Kibelek. Dobra. Tutaj. A, pusto. Książeczki bierzemy. Mamy, mamy. A! Tutaj. A, bierz. No. Dobra. Przesuwamy się dalej do przodu. Dobra. Kilka tu mamy. Coś szczerze, jak tu zaczniemy strzelać, troszkę się coś zejdzie dookoła. Ale o to nam chodzi.
Dobra. Halo, dzień dobry. Duża chata, tutaj może być ciekawe rzeczy trochę. Ale na spokojnie, na spokojnie. Bez pośpiechu. Pusto. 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 O! Może być. Zestawów do szycia trochę mamy. Mydełko weźmiemy, albo w sumie nie będziemy ich marnować. To też weź. To też weźmiemy. Co my tu mamy jeszcze? Sprawdzamy, sprawdzamy, kurczę. O, nic ciekawego. Tutaj gazetka, bierz. Dobra. Tutaj. O. Dawaj. Korkociąg, soczewica. A tu? Mamy w jakiejś suszarce coś ciekawego? Nie ma. Lodówka pusta? O, no nie wiem, czy dowiozę to mięso, to na razie niech sobie tu zostanie, dobra. No weź tą fasolę, John. Tu jest pusto, tu jest pusto, tu jest pusto. Owsianeczkę weź, puszka owsianki weź. Owsa, przepraszam. I to taka wielka chata i tak mało rzeczy? No jestem zawiedziony, no troszkę, no co mam powiedzieć, no. Ale jeszcze nie koniec, może coś jeszcze ciekawego tutaj wyskoczy gdzieś. Jednak nie. Tutaj. Tu też pusto. Biednie, biednie. Ło! Ło! Ej, halo! Ładnie to tak straszyć. Nie otworzymy. To je porąbiemy. Nie mam łomu przy sobie, więc musimy sobie w ten sposób poradzić. O! Kolejny agregat. A, tutaj o, taśma, pudełko to zabierzemy. Ej, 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 ej. Prosiłbym, kurde, spokojniej i grzeczniej, tak? Po co te nerwy? Nie wiem do czego, ale wzięliśmy kluczyk. O! Coś gdzieś się... A wy tu skąd? O! Czyli jednak strzały coś tutaj przyniosły ze sobą. Dawaj, Johnny.
O! Takiego obrotu akcji się nie spodziewałem. Ale to nic. Nie wstawaj. Ty też nie wstawaj. Po co? Po co? O, trochę ich tu kilkoro przyszło, ale to nic takiego. Dobra, kontynuujmy nasze obowiązki. Tak, zaraz będziemy musieli wracać powoli do domu, bo Johnny się biedny już robi zmęczony. Późno się też robi, także żeby lipy nie było. Jeszcze ten garaż sobie do końca owalimy ze wszystkiego. I myślę, że w jutrzejszym dniu, póki jeszcze mamy prąd, jeszcze go nie odłączyli, to weźmiemy sobie wszystkie tutaj, kurczę, karnistry z benzyną, jakie mamy, puste. I je wszystkie napełnimy benzyną. No mówię, póki jeszcze prąd jest, żebyśmy się nie musieli męczyć z tym. Bo jak już prąd odłączą, włączyć później agregat w środku miasta, no to chyba nie muszę tłumaczyć, co się może stać. Byłby taki delikatnie rzecz ujmując przypałek. Dobra. Mapkę tylko sobie otworzymy, żeby sobie zaznaczyć, że mamy już tutaj to wyczyszczone. Tak. Cyk, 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 cyk. No i co? Jutro pojedziemy na stację. Stacja co prawda jest tutaj, głęboko w mieście, że tak powiem. Ale mówię, no póki prąd jest, to jeszcze się opłaca tam jechać, nie trzeba będzie agregatów włączać. Także powinniśmy być w stanie bez problemu to wyczyścić. Wiadomo, pojedziemy przygotowani, nie tak jak ostatnio. Nie będziemy ryzykować, ale dobra. Wracamy na chatę. Najeść się, wyspać, ogarniemy wszystkie tutaj te zapasy. Ładnie wypakujemy, posegregujemy, żeby nie było problemu. I ruszymy znowu. Wow, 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 prrr. Dobra, idziemy. No, jesteśmy pod chatą. Troszkę tam poczyściliśmy tych domków. A teraz co? Teraz przyszła, że tak powiem, nudniejsza część zadania, czyli trzeba to wszystko <laughs> rozpakować. Organizacyjnie ładnie to wszystko porozkładać, żeby nie było burdello. Au. Dobra, gaś to. Idziemy zamknąć bramę. Jeszcze coś musimy zjeść. Przyśpimy się i ogarniemy to jutro sobie organizacyjnie. Drzwi zamknij za sobą. Co ogon masz? A zjedz sobie cały dżemik.
Już? Pojadłeś? Pojadłeś. Dobra. Okej, dobra Johnny, chodź, prześpisz się. A już taki brudny pójdziesz spać, niech ci będzie. Śpimy. No i co, jutro trzeba to wszystko, kurczę, rozładować. Fajnie, żeby to wyglądało, nie? Rozładujemy sobie wszystko, to myślę, że kolejną większą wyprawą, która już zostawimy sobie na spokojnie na kolejny epizodzik, będzie wyprawa do kolejnego miasta i to w konkretnym celu. Wybierzemy się do Riverside, bo z tego co pamiętam w Riverside jest też sklep z kasetami. I dobrze by było, żebyśmy znaleźli trochę kaset wideo mechaniką samochodową, bo nie oszukujmy się, już na tym etapie też przydałaby się umiejętność naprawy silników i wyciągania części z wraków. Także myślę, że to będzie nasz kolejny taki, jakby to nazwać, większy cel milowy. O, że po prostu to będzie nasz pierwszy cel teraz po tym, jak tutaj sobie wszystko wypakujemy, zorganizujemy, żeby to miało ręce i nogi. Wszystko poukładamy, to myślę, że tak, że następna większa wyprawa będzie do Riverside, a po Riverside, jak to ogarniemy, no to jeśli zdążymy jeszcze przed zimą, przed opadami śniegu, no bo na pewno wyprawa do Riverside potrwa dłużej niż 15 minut, czy tam niż 2-3 dni w grze. Więc dobrze by było jeszcze po Riverside i przed zimą zdążyć, tylko że to na pewno będzie już wielkie wyzwanie, bo na pewno to nie będzie proste do wykonania, ale mam na myśli zdążyć ograbić szpital pod Louisville. I po drodze przed szpitalem jeszcze mamy oczywiście punkt wojskowy z zapasami. Także no nie oszukujmy się, fajnie by było to sobie ogarnąć po drodze. Ale dobra, ja was nie zanudzam przenoszeniem tych rzeczy i czyszczeniem tego wszystkiego. Widzimy się za chwilę. No i mamy to wszystko rozładowane, wszystko posegregowane. Tak jak widać, tylko tu jeszcze został TVX, którego musimy wynieść. Ale jeszcze nie wiem, gdzie go postawię, więc na razie go po prostu ciepnę na podłogę. Bez jakichś tam szczególnych, kurde, zastanawiania się co, gdzie, jak. On na pewno gdzieś tu w pokoju będzie u nas stał. Później tam ten stary wywalimy. I sobie postawimy lepciejszy do oglądania filmów. No, ale tak to wygląda. Mamy wszystko fajnie poukładane, wszystko posegregowane. Samochody są już poczyszczone, w sensie, że bagażniki tam, wszystko co niezbędne jest pochowane. Także, no tu na przyczepce tradycyjnie smycz do wyrzucenia została, ale tym się zajmiemy. No, tylko przestawmy sobie te szroty, żeby nam tak nie stały tutaj.
Dobra, na razie sobie tutaj tak stań. Dobra. Musimy też, kurde, jeszcze przed wyprawą. Właśnie to jest to. Mam dylemat, czym na tą wyprawę pojedziemy. Bo to jest kawałek drogi stąd i przydałoby się, kurczę, jechać jednak z czymś, co ma konkretniejszą pojemność, żeby nie zostawić niczego ciekawego. Na pewno priorytetem jest sklep z kasetami. To jest nasz priorytet na przyszły odcinek. Ale dobra, nie przedłużam. Dzięki za uwagę i zapraszam do następnego odcinka z przygód Johnny'ego.